Cześć i czołem. W tym odcinku chciałbym wam pokazać, jak dodać na serwer oraz poprawnie skonfigurować plugin, który doda nam kompas, taki jak na przykład jest na Manhuntach. Pierwsze, co robimy, to wchodzimy w link, który jest zamieszczony w komentarzu. Jest to link do Spigota. Tutaj jest do pobrania taki plugin jak Tracking Compass. Jest to jedyny plugin, który będzie nam dzisiaj potrzebny. Tutaj chciałbym jeszcze powiedzieć, że ten plugin jest również dostępny na Aternosie, więc nie musicie się nic martwić. Naciskamy sobie przycisk Download Now. Wybieramy, gdzie chcemy go sobie zapisać. Dajemy zapisz. Plugin nam się teraz pobiera. Przechodzimy do plików naszego serwera. W Aternosie wygląda to dokładnie tak samo. Wchodzimy w plugins. I tutaj przerzucamy naszego plugina. Teraz możemy to zamknąć oraz włączyć serwer. Dobra. Jeśli jesteśmy już w Minecrafcie, teraz na czacie wystarczy wpisać tracking compass. Teraz dostajemy kompas, naciskamy prawy przycisk myszy, player list i tutaj wyświetla nam się lista graczy na serwerze. Wybieramy tutaj tą osobę, która ma być zaznaczona na kompasie. Teraz, jak możecie zauważyć, kompas cały czas wskazuje tą osobę. Możemy się oddalić, jak chcemy daleko, a kompas cały czas ją będzie pokazywać. To by było na tyle w tym odcinku. Jeśli chcecie następne poradniki, proponujcie w komentarzach. Oczywiście zachęcam do zostawienia subskrypcji, łapki w górę oraz komentarza. Cześć!